Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w wideoportalu WLC.pl Lepsza Strona Włocławka w programie StudioKarolina. Dzisiaj moimi gośćmi wolontariusze. Dnia 5 grudnia obchodzimy Międzynarodowy Dzień Wolontariusza i właśnie dlatego dzisiaj zjawili się u mnie w studio. Witam serdecznie Magdalena Klimkiewicz, Ewelina Stolarska i Piotr
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wiśniewski.
Dzień dobry.
Drodzy Państwo, czy jesteście wolontariuszami bądź myśleliście kiedykolwiek o tym, żeby być? Ci goście, którzy zasiadają dzisiaj na moich fotelach, na moich kanapach, już nimi są. I zaraz się dowiemy, jak rozpoczęła się ich droga właśnie do tego miejsca tutaj. Madzia, może zaczniemy od Ciebie? Powiedz mi, kiedy zaczęłaś pomagać ludziom?
Ja w sumie to już od zawsze chciałam zostać wolontariuszem, już w sumie od najmłodszych lat pomagałam.
Mhm.
Kwestowałam podczas finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, pomagałam przy rozdawaniu żywności w Caritasie i teraz nadal staram się pomagać, czy to prywatnie, czy to właśnie tak jak tutaj ze Szlachetnej Paczki.
Mhm. Jesteś wolontariuszem Szlachetnej Paczki, prawda? W tym roku pierwszy raz?
Tak. W tym roku pierwszy raz.
Mhm. I co Cię skłoniło do tego, żeby tutaj się znaleźć, w tej Szlachetnej Paczce?
W sumie to zastanawiałam się, gdzie teraz mogłabym dalej szukać, żeby właśnie być tym wolontariuszem. I słyszałam od znajomych właśnie, że szukają wolontariuszy do Szlachetnej Paczki i stwierdziłam, że spróbuję, zobaczę, jak to jest.
Mhm.
I nie żałuję. Myślę, że to jest moja pierwsza, ale na pewno nie ostatnia praca wolontarialna w Szlachetnej Paczce.
Mhm. W Szlachetnej Paczce. Ewelina, jak się zaczęła Twoja droga?
Ja tutaj podobnie jak koleżanka też właśnie włączałam się w akcję tutaj Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Mhm.
Później to były różnego rodzaju portale społecznościowe, gdzie odbywały się różnego rodzaju licytacje charytatywne.
Mhm.
Jeżeli chodzi o Szlachetną Paczkę, to tutaj włączyłam się po raz pierwszy w tym roku. I tak naprawdę zobaczyłam kiedyś materiał, gdzie liderki właśnie opowiadały, jak tak naprawdę odbywa się ten wolontariat i to skłoniło mnie do tego, żebym mogła tutaj również z nimi uczestniczyć.
Mhm.
Napisałam właśnie do Marzeny wiadomość prywatną, Marzena pokierowała mnie, jak mam się zapisać i tak oto właśnie jestem. I tak naprawdę włączając się do tej Szlachetnej Paczki, czułam potrzebę takiej pomocy innym, tak?
Mhm.
Czułam radość z tego. Jak szłam do rodziny, to po prostu budziły we mnie niezwykłe emocje. I to tak naprawdę skłoniło mnie do tego, żeby pomagać dalej.
Mhm.
I tutaj również twierdzę, że to nie jest ostatni rok, także będę w tym dłużej.
Będziesz dłużej w szlachetnej paczce.
Będę dłużej.
Przepraszam. Piotrze, a ty? Jak twoja przygoda z wolontariatem się zaczęła?
No to ja zgoła odmiennie, całkowicie przypadkowo, brak wcześniejszych doświadczeń z wolontariatem, z pomaganiem innym.
Powiedz? Mhm. Mhm.
A więc zwykły post na Facebooku, Szlachetnej Paczki, poszukujemy wolontariuszy. No i stwierdziłem, że wykorzystam trochę wolnego czasu na to, żeby sprawdzić, czy mi się to spodoba i wykorzystać go na pomaganie innym.
No i co, spodobało ci się?
Myślę, że tak jak koleżanki powiedziały, w przyszłym roku również będę w Szlachetnej Paczce.
No dobrze, takie pytanie do waszej trójki jeszcze odnośnie tej szlachetnej paczki. No rok mamy wyjątkowy, prawda? Rok pandemiczny, w jakiś sposób powoduje to pewne ograniczenia. Nie baliście się? Nie demotywowało to was w decyzji do przystąpienia właśnie do akcji Szlachetnej Paczki? No bo wiąże się to niestety z kontaktami międzyludzkimi. Wy musicie odwiedzać te domy tych wszystkich osób, które będą obdarowane. Madzia? Tak?
Tak, jeśli mogę wtrącić. Znaczy ja uważam, że wystarczy naprawdę dobrze się przygotować, w sensie mieć właśnie ze sobą maseczkę, przyłbicę,
Mhm. Dezynfekcja, płyn do dezynfekcji?
tak, płyn do dezynfekcji i też poprosić właśnie rodziny, żeby też chociażby mieli zasłonięte te usta i nos i myślę, że w bezpiecznej odległości i można ten wywiad przeprowadzić, a nawet jeśli nie, jeśli my się boimy czy rodzina, można to telefonicznie.
Mhm. Mhm.
Telefonicznie wtedy tylko podpisać sobie tą zgodę tak, że na to przetwarzanie informacji i przynoszę zgodę wstępną, a resztę można załatwić właśnie telefonicznie.
Mhm. Ewelina? Nie bałaś się?
Nie, nie bałam się. Tak jak mówi tutaj koleżanka, brałyśmy ze sobą właśnie płyny, maseczki i po prostu szłyśmy, tak? Jeżeli tak naprawdę mielibyśmy patrzeć na te zaostrzenia, no to nie chodziłybyśmy i nie pomagały, tak? A to jednak jest ważne.
Mhm.
Są takie rodziny, które naprawdę są potrzebujące i tutaj to tak naprawdę wygrało, tak? Że chciałyśmy chodzić.
Tak, tylko wy dwie macie już doświadczenie z wolontariatem, Piotrek niekoniecznie, bo powiedział, że to jest jego pierwszy raz, tak? Pierwszy raz w okresie pandemii. Powiedz, bo bardzo ciekawi mnie twoje zdanie, bo jest całkowicie, znaczy twoje doświadczenie jest całkowicie odmienne od tego, co twoje koleżanki tu powiedziały.
O ile zgodzę się ze stosowaniem się do tych wymogów odnośnie maseczki i żeli, to spojrzałbym na to w ten sposób, że czy ktoś ma doświadczenie, czy nie ma doświadczenia, ale jeżeli byśmy postawili na to, że boimy się i nie pójdziemy, to nikt do tych ludzi nie pójdzie.
Mhm. Mhm.
No nie da się pewnych rzeczy zrobić przez telefon. Oczywiście Nie mogę tego odnieść do zeszłego roku, no ale w tym roku na własnym doświadczeniu mogę powiedzieć tyle, że tych kontaktów jest więcej telefonicznych.
Mhm.
No nie można sobie pozwolić na to, żeby też te rodziny odwiedzać raz w tygodniu, czy częściej lub tak jak tego wymaga sytuacja, no bo te rodziny mają też swoje obawy.
Mhm.
My odwiedzamy różnych ludzi, więc no mamy jakby ten szerszy krąg ludzi, z którymi się widujemy, więc mogą się obawiać, że niesiemy ze sobą jakieś ryzyko.
Mhm.
Ale tak jak powiedziałem wcześniej, no jeśli nie my tam pójdziemy, to nikt, a oni będą czekać na tą pomoc.
No oni tą
Ona
Dokładnie.
pomoc będą...
telefonicznie, ta pomoc telefonicznie nie przyjdzie.
Mhm.
Kurier też jej nie przywiezie, więc no trzeba jednak zaryzykować i iść.
Mhm. I trzeba pomóc.
A przede wszystkim ta rozmowa jest ważna, tak? No bo tak naprawdę te rodziny będą chciały się przed nami otworzyć, tak?
Mhm. Mhm.
Opowiedzieć swoją historię. I tak przez telefon to tak też trochę inaczej jest, niż jak przyjdziemy i stworzymy taką barierę bezpieczeństwa i tego zaufania i one się przed nami otworzą.
Mhm.
Bo tak naprawdę my jesteśmy obcymi osobami dla tych rodzin, a one są obcymi osobami dla nas, tak?
Mhm. Jakie cechy musi mieć wolontariusz, żeby być dobrym wolontariuszem? Jakie cechy musi mieć wolontariusz, żeby być tym dobrym wolontariuszem?
No przede wszystkim musi być wyrozumiały też dla tych innych ludzi.
Mhm.
No empatyczny tak, to na pewno. Musi być bardzo taki...
Ewelina?
Spostrzegawczy, przede wszystkim pomocny.
Spostrzegawczy? Mhm. Mhm. Piotrek?
Dobra, jeszcze mogę się wtrącić.
Proszę.
Bo ja sobie tak ładnie w domu ułożyłam. <laughs> Ja uważam, że właśnie wolontariusz powinien być taki, potrafić też postawić się w sytuacji danej osoby, prawda?
Mhm.
Bo każda osoba, każda rodzina jest trochę inna, no wiadomo, ma inne przeżycia i uważam, że powinien postawić się właśnie w danej sytuacji i
Mhm. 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 Ewelina, pomożesz Magdzie?
I na przykład, no nie wiem, czasami będąc u rodziny, przychodzimy do domu i tak się zastanawiamy, Boże, jakbyśmy my były w takiej sytuacji, co byśmy wtedy zrobiły.
Mhm.
I tutaj właśnie zgodzę się z koleżanką, że stawiamy też się w sytuacji, jakiej my byśmy się odnaleźli.
Mhm. Piotr?
Znaczy w całej tej empatii uważam, że przede wszystkim potrzebny jest zdrowy rozsądek, bo ludzie opowiadają różne historie ze swojego życia, często trudne.
Mhm.
Więc chodzi też o to, żeby jednak z boku trochę na to spojrzeć, nie rozpłakać się razem z tą rodziną i zacząć się tam pocieszać, tylko żeby mimo wszystko na chłodno przeanalizować całą tą sytuację, żeby móc znaleźć dobre wyjście.
Mhm.
Pomoc, której potrzebują, bo niekoniecznie jest to potrzebna pomoc materialna. Czasami jest potrzebna rozmowa, psycholog albo Albo coś po prostu innego.
Mhm.
Znaleźć jakieś...
Zwykła ludzka rozmowa, tak?
Tak, trzeba po prostu znaleźć rozwiązanie, bo
Taka pomoc mentalna. Mhm.
Mhm.
niektórzy po dosyć trudnych sytuacjach naprawdę po prostu nie mają z kim pogadać. Tak dziewczyny powiedziały, no nie można też przez telefon tego zrobić, bo ktoś, no sami postawmy się w tej sytuacji, gdyby ktoś do nas zadzwonił po jakiejś trudnej sytuacji.
Mhm.
No czy my się otworzymy przed takim człowiekiem? Raczej nie.
No jak nie ma tego kontaktu wizualnego.
Mhm. Czy wolontariusz powinien być asertywny? Powinien wiedzieć, kiedy powiedzieć nie.
Tak, zdecydowanie, bo wystarczy, że rodzina zobaczy, że my chcemy im pomóc i może być tak, że po prostu będą chcieli od nas jak najwięcej.
Mhm. Mhm.
Może to wykorzystać.
Tak, może to wykorzystać i powiedzmy, że nie zawsze będzie ta pomoc potrzebna, czy aż tak bardzo potrzebna, ale rodzina zobaczy, tak, no rodzina, no tak mówię ogólnie, tak, ta osoba zobaczy, że może od nas wziąć, tak, że my chcemy mu pomóc, bo naprawdę, tak jak się idzie, no to idzie się z chęcią pomocy.
Mhm.
I oni mogą właśnie zobaczyć, że a może coś jeszcze więcej ugramy, a może coś nam się uda.
Mhm.
Trzeba być taką właśnie osobą, żeby też właśnie spojrzeć, tak jak kolega mówił, na trzeźwo, na chłodno.
Mhm. Zdarzyło ci się, Ewelina, odmówić jakiejś rodzinie już, u której byłaś, albo powiedzieć, że jak odwiedziłaś kogoś, że ci ludzie więcej chcą niż zasługują?
To znaczy my nie podejmujemy takiej decyzji i nie mówimy tego rodzinie.
Mhm. Znaczy ja wiem, że rodzinie nie mówicie, ale gdzieś tam, gdzie zgłaszacie daną sytuację, no bo wiadomo, że żeby być tą rodziną w tej szlachetnej paczce, trzeba spełnić pewne warunki, prawda?
Mhm.
I nie każda rodzina, która się zgłasza, no z góry jest wpisana w ten schemat, bo na pewno jest część rodzin tych, nie wiem, osób, które mają zostać obdarowane, no nie spełnia tych warunków. No wy idziecie, w jakiś sposób to obserwujecie. Czy zdarzyło ci się coś takiego już?
Tak, zdarzyło się. Właśnie z koleżanką po wywiadzie stwierdziłyśmy, że jednak ta rodzina no, nie jest na tyle potrzebująca, żeby tą pomoc otrzymać, tak?
Mhm.
Więc stwierdziłyśmy, że jednak nie.
Mhm. Piotrze, tobie też?
Wolontariusz ma tak naprawdę dostęp do swojego panelu w systemie, gdzie opisuje rodzinę i na tym pracuje.
Mhm.
Odwiedzając taką rodzinę, na koniec z osobą towarzyszącą rozmawia się i wspólnie podejmuje się decyzję o tym, czy zakwalifikować rodzinę do pomocy, czy nie.
Mhm.
I w tym też panelu ta dwójka wolontariuszy, która udała się do tej rodziny, samodzielnie podejmuje decyzję o tym, czy włączyć tą rodzinę do pomocy, czy też ich odczucia w czasie tej wizyty były takie, że nie są tego pewni, albo wręcz są pewni, że nie chcą jej włączyć.
Mhm. Mhm.
Jeśli nie są pewni, no to powinni skontaktować się ze swoim liderem, no żeby rozwiać te wątpliwości.
Ale tak, zgodzę się, że trafiają się ludzie, którzy no niekoniecznie potrzebują tej pomocy, a wręcz próbują wykorzystać tą sytuację. No bardzo niekorzystnie to wpływa na wizerunek całej Szlachetnej Paczki, jeśli ludzie, którzy znają tych ludzi, którzy próbowali wykorzystać sytuację, wiedzą, że ci ludzie nie potrzebowali tej pomocy, ale ta pomoc no jednak do nich trafiła. No wizerunkowo to wypada wtedy dosyć słabo, więc jednym z głównych celów jest przede wszystkim no, bardzo dobre zweryfikowanie rodziny, żeby no, ta pomoc trafiła tam, gdzie powinna.
Rozmawialiśmy o tym przed wywiadem, że akurat ty, Piotrze, powiedziałeś, no nie byłem aż tak empatyczny, w cudzysłowie oczywiście. To teraz pytanie jeszcze jedno odnośnie bycia wolontariuszem. Czy według Was, już z Waszego doświadczenia patrząc, jak idziecie do ludzi i pewnie przeżywacie wiele takich sytuacji, które mają miejsce w tych domach i tak dalej, no wcześniej braliście udział w Caritasie, w OŚP-ie, w pomaganiu takim prywatnym, to co jest ważniejsze według Was w byciu wolontariuszem? Takie empatyczne podejście do rodziny, czy raczej z zachowaniem zimnej krwi i taka racjonalna ocena tego, co widzicie? Czy to da radę połączyć w jedno, czy nie?
Ja uważam, że tak, że da radę. Najpierw właśnie warto wysłuchać to, co druga osoba ma nam do powiedzenia. Właśnie tej empatii trochę użyć w tym, żeby też wczuć się w tą sytuację, tak? Bo wiadomo, że żeby zrozumieć tą sytuację, no to trzeba ją poczuć, trzeba połączyć się z tą rodziną, ale też właśnie na trzeźwo sobie to przeanalizować, czy aby na pewno ta rodzina, ta dana osoba potrzebuje tej pomocy. Myślę, że jak na spokojnie w domu już się przeanalizuje tą całą, to wszystko, co nam dana osoba powiedziała, to myślę, że tak.
Ewelina?
Też tak myślę.
Tak? Można połączyć?
Można połączyć. Czasami są rodziny, gdzie na przykład wchodzimy i widzimy, że po prostu ma piękne mieszkanie, a na przykład historia, jaka się wydarzyła, losowa, sprawiła, że ta osoba tak naprawdę nie ma żadnych środków na życie. I tu też nie możemy patrzeć na przykład, tak jak mówię, na warunki, a tak naprawdę na sytuacje życiowe.
Piotrze?
Tak jak wspomniałaś, ja wcześniej raczej byłem osobą tą mało empatyczną. Ja uważam, że nie odniosę się do tego, czy można to połączyć, ale w moim przypadku wiem, że można z tego czerpać. Że pomagając innym, no ja na przykład pomagam też sobie, bo dzięki temu, że spotykam się z tymi ludźmi, ja się uczę empatii. Więc ja z tego też wynoszę. I uważam, że jeśli ma się te cechy, to da się raczej to pogodzić, tylko trzeba mieć jednak no, ten złoty środek.
Znaczy ta empatia nie powoduje, że coś, co ocenilibyście nie mając tej empatii w sposób bardziej racjonalny, a tutaj tego racjonalizmu, tego obiektywizmu nie ma.
No może zakrzywić po prostu trochę.
No ale dobrze.
A mogłeś jeszcze nie wyciągnąć takiego doświadczenia.
Jeżeli poznamy kogoś bystrego, kto będzie starał się nas zmanipulować, no to nasza empatia raczej zadziała na naszą szkodę.
Mhm. No właśnie. I o to mi chodzi. Czy empatia jest możliwa do...
No bo pomożemy rodzinie, która nie powinna otrzymać pomocy, tylko dlatego, że no, sprzedała nam historię, która nas wzruszyła.
Wpłynie na wasze uczucia. Tak.
No więc, no nie wiem, ja uważam, że tej empatii, ona jest potrzebna, ale w takich sytuacjach powinna być naprawdę no, dozowana bardzo mocno.
Mhm.
Tak, ale dlatego chodzimy we dwoje, tak, do rodzin, bo każdy ma inne odczucie, żeby spojrzeć na to z obu stron, tak?
Bo każdy ma inne odczucie wtedy, prawda?
No każdy ma inne myślenie, tak? Każdy inaczej do tego podchodzi. Ja na przykład jestem bardziej empatyczna, ale zazwyczaj idę z drugą osobą, która no zazwyczaj mnie tam, że tak
A miałaś taką sytuację, że wyszłyście z domu i ty powiedziałaś, trzeba im pomóc, albo wiesz, że spojrzałaś bardziej empatycznie niż ta twoja osoba, z którą chodzisz?
nie miałam takiej sytuacji, może też dlatego, że żadnej rodziny nie odrzuciłam.
Mhm. Mhm.
Zazwyczaj wszystkie wstawiałam w ten system, aczkolwiek miałam jedną taką rodzinę, gdzie powiedziałam tak, od razu trzeba jej pomóc i na pewno wiem, że dobrze zrobiłam.
Mhm. Mhm.
Przynajmniej tak mi się wydaje.
Ewelina?
Ja tutaj wchodząc do rodziny też właśnie jestem zawsze z koleżanką i tylko że my tutaj się znowu zgadzamy. Mamy takie same odczucia i tak naprawdę wychodzimy, rozmawiamy i tak faktycznie trzeba pomóc. I
Czyli nie bawicie się w dobrego i złego policjanta. Ty nie mówisz za, ona nie mówi przeciw.
no nie, chyba że tak jak mówię, jedna rodzina była taka, gdzie stwierdziłyśmy, że faktycznie ona się tutaj nie nadaje na tą szlachetną paczkę, nie jest potrzebująca i po prostu ją od razu wyłączyłyśmy.
Mhm. Mhm. Piotrze?
Znaczy ja nie wiem, jak to... No, ja odwiedziłem do tej pory 10 rodzin, jeszcze jedna przede mną. Z tych 10...
To dość sporo, prawda?
No, jak na pierwszorocznego, jak to Marta powiedziała, jestem rekordzistą. Ale trzy z nich trzy rodziny z tych 10 zostały odrzucone w moim przypadku.
Mhm.
I z tych trzech przypadków, w dwóch przypadkach rzeczywiście miałem później po wyjściu od tej rodziny no dosyć poważną rozmowę z koleżanką, z którą wtedy byłem, no bo mocno się różniliśmy w naszej ocenie tej rodziny.
Mhm.
I chyba po to właśnie idziemy we dwóch.
Mhm. No dlatego się pytam, czy nie ma tego dobrego i złego policjanta.
No bo... No chyba u mnie jednak był, ja byłem wtedy tym złym, bo
<laughs>
No ale ktoś musi też, ktoś musi być.
koleżanka chciała akceptować, wtedy ja nie chciałem.
Mhm.
Tam jeszcze też Martę zaprosiliśmy do tej rozmowy. No i ostatecznie wyszło na tego złego, no ale...
Ale tak czasami bywa. Co daje Ci bycie wolontariuszem? Co z tego czerpiesz? Bo Piotr mówił o tym, że tak, ale pomyśl, bo zaraz może jeszcze powiesz, że coś innego czerpiesz.
Ja empatię.
Natomiast...
Co czerpię? No na pewno satysfakcję z tego, że mogę pomagać innym, bo pomaganie innym jest ważne, tak przynajmniej w moim odczuciu, bo dajemy im taką nadzieję, że i takie poczucie, że oni nie są sami w tych problemach, bo zazwyczaj jest tak, że są to osoby starsze, samotne, które już po prostu nie dają sobie rady z tymi problemami, a my przychodzimy do nich i dajemy im nadzieję, że jednak słuchajcie, no może być dobrze, nie jesteście w tych problemach sami. I to nie jest zawsze pomoc materialna, bo chociażby właśnie takie wysłuchanie tych problemów, że oni się po prostu wygadają, mają z kim porozmawiać, to już dużo daje. A ja mówię, no dla mnie na przykład, no też mi to dużo daje, że mogę też docenić to, co ja mam w życiu, bo zazwyczaj jest tak, że mówimy, że bo mamy tak źle i tak niedobrze, bo nie mamy tego, tamtego, ale jak się idzie i patrzy na tą biedę, czy na te problemy, choroby, tak, no to docenia się to, co ma.
Czyli tak zwana filozofia piramidy. Patrzę na tych, którzy mają gorzej ode mnie i doceniam to, co mam.
Dokładnie. Doceniam to, co mam. Dokładnie.
Ewelina?
Ja tutaj chciałam powiedzieć, że rola wolontariusza to nie tylko tak naprawdę ta pomoc materialna, ale przede wszystkim niezwykłe emocje, które nam towarzyszą w sercu na bardzo długo. Tutaj właśnie wchodząc do rodziny, czasami są to osoby samotne, z którymi na przykład chociażby taka rozmowa daje im dużo. Możemy wtedy wysłuchać tą osobę, ona może nam się wtedy wyżalić, bo tak naprawdę czasami są sytuacje, gdzie samotna osoba mówi, że nie ma żadnego kontaktu, nie ma dzieci, nie ma żadnych tutaj osób, przyjaciół, z którymi mogłaby porozmawiać. I to jest bardzo smutne, bo my na co dzień mamy na przykład przyjaciół, mamy rodziny, mamy dzieci, tak naprawdę nigdy nie jesteśmy samotni, tak? Mamy do kogo się odezwać, a te osoby naprawdę mają takie smutne życie. I właśnie wchodząc do takiej rodziny, my tutaj z koleżanką też mówimy, że tak naprawdę to nie jest pomoc tylko przy finale Szlachetnej Paczki, gdzie wręczymy te potrzeby, ale przede wszystkim będziemy odwiedzać te rodziny i będziemy ich wspierać.
A ty, Piotrze, oprócz tej empatii śpisz lżej?
Nie. Właśnie mniej śpię przez to. No bo trzeba pogodzić jednak pracę, dom, no i te wszystkie rodziny. Tak, w późniejszym etapie dochodzi też mnóstwo czasu poświęcanego na kontakt z tymi darczyńcami, więc też mnóstwo czasu się spędza po prostu na słuchawce. A poza tą empatią, którą czerpię, no chciałem w sumie powiedzieć to samo, co Magda mnie wyprzedziła, że jak to bardzo pokazuje, że nasze problemy tak naprawdę nie są wcale takie poważne, jak nam się wydaje, bo ludzie naprawdę mają poważne problemy.
I chyba to, co najbardziej raduje, to to, że rzeczywiście ci ludzie często mówią, że dzięki temu, że się tam pojawiliśmy, dzięki tej rozmowie, oni naprawdę czują, że nie są sami. Że pomimo tego, że oni tam nigdzie nie prosili o pomoc, no ktoś ich dostrzegł. No niekoniecznie my, prawda, bo przed nami po prostu ktoś ich tam zgłosił do tego programu.
Mhm.
Dopiero pojawiliśmy się my. Ale na pewno ma to wpływ przede wszystkim na życie tych ludzi. A na nasze to chyba każdy sam już wie, co mu to daje. No. Mi na pewno przede wszystkim empatia, a reszta, no sam nie wiem.
Ja to zawsze powtarzam, że zdrowie jest najważniejsze. Jeżeli mamy zdrowie, to po prostu mamy wszystko.
A resztę można własnymi.
Dokładnie. Jeszcze jak mogę wtrącić, to też właśnie chciałam powiedzieć, że wystarczy, że mówię, no my jako wolontariusze, tak, usłyszymy zwykłe dziękuję, że ze mną porozmawiałaś, że byłaś, że mnie wysłuchałaś i już mówię, od razu serce się raduje i człowiek wie, że to, co robi, jest dobre.
Mhm. Mhm. No 5 grudnia wy to już kolejny raz obchodzicie swoje święto. Piotr pierwszy raz będzie obchodził Międzynarodowy Dzień Wolontariusza.
Jeszcze nie wiem, jak to szczególnie celebrować. <laughs>
<laughs>
5 grudnia to jest chyba sobota, prawda? Więc weekend, można trochę odpocząć.
Tak, sobota.
Nie wiem, czy weekend też będziecie chodzić po rodzinach, czy jeszcze chodzicie po rodzinach, czy nie?
Jeszcze chodzimy, ale zazwyczaj w weekend to
Weekend odpoczywacie.
My różnie tutaj. Czasami jest tak, że pojedziemy w niedzielę.
Tak, bo to zależy, jak kto gdzie pracuje.
Mhm.
Tak, jak się pracuje w tygodniu i po prostu mamy wolną niedzielę, to po prostu umawiamy się w niedzielę. Oczywiście najpierw dzwonimy do rodziny i pytamy się, czy jest taka możliwość. Jeżeli się zgadzają, to chętnie wsiadamy w samochód i jedziemy nawet w niedzielę.
No właśnie. Czy wolontariusz może być jednocześnie empatyczny i osobą, która zachowa zimną krew? Nie do końca odpowiedzieliśmy sobie tutaj na to pytanie, prawda? Więc ciężko jest na koniec stwierdzić. Moi goście nie odpowiedzieli do końca, ja nie wiem, bo wolontariuszem jako takim nie byłam. Może Państwo będziecie potrafili odpowiedzieć po tym wywiadzie, po dzisiejszej rozmowie. Dzisiaj moimi gośćmi w programie Studio Karolina byli Magdalena Klimkiewicz, Ewelina Stolarska i Piotr Wiśniewski. Wolontariusze akurat Szlachetnej Paczki, tym razem Szlachetnej Paczki, bo jak usłyszeliście, wcześniej też brali udział w pomocy innym. Bardzo serdecznie Wam dziękuję.
Również dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia w WLC.pl, Lepsza strona Włocławka.